Pełny reveal? O, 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 o! Pełny reveal Necropolis w Heroesach. I no niestety, ja już po miniaturze muszę swoje powiedzieć. Sorry, co to kurwa jest? No, bądźmy szczerzy, co to jest za mobilkowe, bajkowe ujęcie Heroesów? Już na samym początku mówiłem, że w ogóle nie podoba mi się, oni się Unfrozen nazywają? Czy Frozen? Nie wiem, whatever. Studio, które zrobiło Iratusa, Heroesów, ponieważ to studio ma paskudną wręcz identyfikację graficzną. Tam dochodzi, tam są takie po prostu karaczany porobione wewnątrz tej gry. Ta gra jest paskudna stylistycznie. Sorry, no Iratus jest totalnym bezguściem. Ja nie mogę na tą grę patrzeć i nie chciałbym, żeby oni robili Heroesy. Mam nadzieję, że jak najmniejsza ilość grafików obecnych, w sensie poprzednich, tam pracuje, ale niestety patrząc na to, no raczej kojarzy mi się to z takim jakimś mobilkowym artem, aniżeli Heroesami, które no jakie były, to ciężko stwierdzić teraz, no bo to jest gra, która ma dwadzieścia lat, była robiona na zupełnie innych grafikach, ale raczej były szorstkie, prawda? No dobra, ale zobaczmy, co my tutaj mamy. To jest bez dźwięku, czy co? Nie, jest dźwięk. Necropolis. Soundtrack Necropolis z Heroesów pięć dobrze kojarzę? Czyli nie mają jeszcze soundtracku. King of Kings. Co to jest? Guildmaster Cluster? Będą undeady, gobliny? Aaaa, no nie! Dlaczego taki humorystyczny aspekt jest dorzucany? Znaczy, okej, no, poczekajcie, na obronę, nie? Na obronę. Wiecie, no jeżeli mamy Necropolis, prawda, no to i umierające elfy, i umierające gobliny, i umierające, nie wiem, orki, czy tam orkowie, też mogą być przetapiani na zwłoki, na szkielety, prawda? Ale no raczej Necropolis było taką podłą, ponurą rasą. Nie było tam uśmiechów. Każdy był zgnity, kurwa. A tutaj mamy Undeada Goblina z złotym zębem, z, w czerwonych okularach uśmiechniętego. No nie, no nie. Mi się bardzo podoba, słuchajcie, interpretacja Forsakenów w World of Warcraft, bo generalnie w World of Warcraft jest tak, że jeżeli ktoś jest wskrzeszony jako Forsaken, jako Undead, to ma w ogóle y, możliwość odmówienia i bycia zakopanym ponownie, no nie? Ale no dużo osób faktycznie chce żyć dalej jako nieumarły, prawda? I oni po jakimś czasie odzyskują świadomość i przypomina im się, kim byli, jaka, jaką mieli historię, ale na przykład w ich kulturze jest kategorycznie zakazane w ogóle wspominanie o nim. Ich poprzednie życie jest w ogóle nieistotne i nie ma żadnego wpływu na doczesne, no nie? I to jest bardzo ciekawe. A tutaj No, to jest właśnie coś, co totalnie rujnuje takie moje odczucie undeadów, bo ponura rasa zszywająca zombie, przerabiająca ludzi, chłopów na szkielety i nagle co, kapitalistyczny goblin ze złotym zębem. Nie kupuję tego w ogóle. Hmm. Nie, jeszcze te takie uśmiechy, takie kurwa bajkowe, takie disneyowskie, to jest dobra dupa, no nie ma co mówić, no ale brakuje tutaj powagi moim zdaniem, no nie? Brakuje moim zdaniem tutaj yy, powagi w tym. No w Heroesach, wiecie, w Heroesach były takie absurdalne wątki, jak na przykład kosmici, no nie? Ale no nie, no nie kupuję tego. Nie kupuję tego. Inspirację Disciples od razu widać. Ej, ale jedno mi przychodzi do głowy. Dlaczego każdy bohater bo musi być tak diametralnie inny? Tutaj jest jakiś Lich King taki, tu Goblin, tu stara wiedźma, tu szkielet, tu czarodziejka, czy tam wiedźma, tu wampir, tu zombie, tu już nawet nie mam pojęcia co, jakaś mumia, tu wojownik zbroja ożywiona zbroja, tu duch, a tutaj też jakiś golem, no nie? Wydaje się, że chyba zbyt szeroko szukają w tych bohaterach, bo było po prostu w starych Heroesach, wiecie, więcej Death Knightów, Death Knightów, czyli takich wojowników, prawda? Więcej nekromantów takich klasycznych, no i, no i co? No było na przykład pięć bohaterów bab, no nie? Miały trochę inne te, miały, miały trochę inne awatary, no ale one nie musiały się diametralnie od siebie różnić. Jedna nie musiała mieć vibe'u czarownica, druga nie musiała mieć vibe'u ducha od razu. Fajne są takie rzeczy, podoba mi się to, ale nie wydaje mi się, że aż tak na siłę powinno się szukać różnorodności w nich. Ej, ale to jest nawet zbliżenie takie, jakby to na telefon miało być, nie wydaje się wam? W sensie ogólnie ta grafika jest, ja bym powiedział, ładna, ale po chuj to stylizować na taką bajkową, na taką miękką. Ale to przybliżenie daje już ci taką perspektywę gry mobilnej. Pole bitwy. I powiem wam tak, jak patrzę na pole tej bitwy, to moim zdaniem te jednostki są trochę za mało różnorodne, wiecie? Już tutaj akurat, bo jest tak. Jest szkielet, jest jakiś pies, jest jakiś grave robber, jakiś taki ten, jest lisz szkielet, Death Knight, ale no tu akurat są moim zdaniem już za bardzo podobne, no nie? Za bardzo są zbliżone do siebie, czy za małe? Może faktycznie też za małe. Ale tutaj w ogóle kadr, kamera sprawia, że to, to nachylenie kamery, że one wyglądają, jakby miały duże głowy, małe nóżki. Dziwnie, dziwnie to wygląda. Ja bym tą kamerę dał tak bardziej klasycznie do boku, nie? Nie widzę tych jednostek na, tej, na, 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 tej polu, na tym polu bitwy. O Jezu, kurwa, ty, to wygląda jak prezentacja gry mobilnej. To wampir. Ale czy jednostki w nowoczesnych grach muszą być tak robione, że jak jest wampir i wampir jest ulepszony, to ulepszony musi być cały kurwa w złocie? Zobaczcie, jak małymi elementami upgrade'ów w Heroesach dwa i trzy były te jednostki zmieniane, no nie? Był wampir zwykły, taki szary, a ulepszony Alp miał podłużne takie rękawy wystające i dodany lekki kolor, no nie? I on tak y, dostojnie bardziej wyglądał. A nie trzeba było go nagle całego w złocie oblać. A tu to on wygląda jak chłopie ten, jak y, Blood Queen Lana'thel z I C C. Gumowo to wygląda niestety, gumowo. Ta stylistyka nie leży tym Heroesom moim zdaniem. Nie wydaje się wam? Fajne animacje są mimo wszystko. Duch. Duch jest ładny, to muszę przyznać. Ten duch jest fajny. I normalnie jest ten duch ulepszony. Dobra, mi się strasznie podobały duchy z Heroesa pięć. Dwa poziomy upgrade'ów. Duchy są okej. I totalnie mi nie pasują, kurwa, psy do tego. Psy do Necropolis. Nie wiem, po chuj. To jest dziwny koncept. Nieumarły pies. Nudne to jest. Nie, nie oszukujmy się, to jest nudne, niekreatywne. No, te animacje czarów ładne są nawet. Jest long reach. Jednostki będą mogły atakować przez yy, szerszy ten.
Licz. Te lisze też spoko imo wyglądają. No, lisze są okej. W piątce też były w sumie fajne lisze, nie? Takie wielkie. Dread Knight. Dread Knight paskudnie wygląda. Wygląda, jakby kurwa na jakiejś dzikiej świni jeździł. W ogóle nie ma monumentalności. Kurwa, on jest mniejszy od tego wampira pierdolonego. Nie no, pomysł na te jednostki jest kurwa dziwny. Grave Robber i pies do wyjebania imo. Grave Robber i te psy to powinny być jakieś neutralne jednostki. Jak LOL trochę wygląda ta gra, no. Daje takie kurwa poczucie LOLa. Nie, Dre- paskudny jest ten Dread Knight. Czemu jest taki mały? Ej, a tu nie było jeszcze w sumie podwójnej jednostki, nie? Aj, aha, nie ma smoków. Poczekaj, to, to ten Dread Knight jest jednostką ostatniego tieru i jest taki mały i nie ma tutaj żadnej dużej jednostki. O kurde, ty, to... Oj nie. Oj nie. Nie widzę tego, nie widzę tego. Wiadomo, to jest tylko grafika, ale... Czemu wszystkie gry są teraz stylizowane na takie bajkowe, fortnite'owe, miękkie rzeczy? Najprawdopodobniej dlatego, że się to łatwiej animuje, że to się łatwiej tworzy, ale czemu to nie poszło w stronę takiej ostrej kreski Heroesów trzy, tylko poszło w taką całkowicie bajkową? To jest niespójne z Might and Magiciem moim zdaniem. Nie leży mi to, nie? Nie leży mi to.